Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19 na mapce Erlengrat oczywiście. W dzisiejszym odcinku, tak jak wspominałem ostatnio, nie wiem czy pamiętacie moi drodzy, ale doszliśmy do wniosku, że trzeba sprzedać mleko i tego mleka nie będę woził bańką, bo nazbierało się go trochę za dużo. Myślę, że to jest ostatni raz, jak tak będziemy długo zbierać to mleko, bo wspominałem, że no w sumie nie powinno się tak długo zbierać tego mleka i czekać na jakąś tam super cenę. Nawet nie patrzymy, jaka cena jest za to mleko, po prostu te 55 592 litry sprzedajemy już dzisiaj za 63 906 euro. Od razu klikamy, za transport nam potrącili troszeczkę i na koncie tym sposobem mamy 171 629 euro. Ładnie. Pieniądz nie śmierdzi, że tak powiem. Dobra, teraz powiecie, no dobra, gościu, sprzedałeś mleko i co dalej? Dalej oczywiście będziemy tutaj chcieli kupić jakiś obszar. Teraz tak, zastanawiałem się nad obszarem, który byłby dla nas taki naprawdę spoko. I teraz tak, 180, 189, 200, 160, to już jest przyjemniej. 181, 140. Osiemnastka wygląda na to, że byłaby dla nas... Tu jest 137, 20. I tak bym chciał tak, żeby się nie spłukać, to po pierwsze mamy 171, więc tutaj takie 137 tysięcy za hektarów. Ile? Zaraz zobaczymy. To jest tak, 18, 20 do porównania mamy. Ctrl G. Zobaczmy tutaj. 18 hektarów ma. To jest field size, tak? 1,9. 20 ma troszeczkę większy obszar, jeżeli chodzi o pole, więc no tutaj, no w mojej opinii, no przeważa 20 na 100%, nie? Więc lecimy, tak jak mówiłem. Tylko teraz tak, co my mamy na tej 20? Czy tam jest coś zasiane? Ten kolor oznacza, że jest uschnięte, więc tam trzeba będzie wykonać full opcję prawdopodobnie. Także lecimy. 137 300. No i mamy nowe pole. Oczywiście zanim zabierzemy się do jakichkolwiek prac na tym polu, o tutaj przyczepa jeszcze z ciągnikiem, trzeba sprowadzić na podwórko, nie zostawiaj też przyczepy na środku drogi, gościu, halo, co to ma znaczyć? Tak nie robimy. Jedziemy odstawić. W tym roku zainwestowaliśmy pieniążki w nowe pole, w przyszłym roku zainwestujemy pieniądze na pewno w nowe maszyny. Na pewno będę chciał wymienić zgrabiarkę, to jest na 100%. Przyczepę tutaj gdzieś zostawimy zaraz. Odpinamy, dobra. Obciążnik, weźmiemy obciążnik, bo my tutaj pewnie tak będziemy mieli do zrobienia. No trochę roboty będzie pewnie. Wapna, nawozy, jakieś tam wszystkie inne pierdoły, to na pewno trzeba będzie wszystko zrobić, nie? To bez dwóch zdań.
Gdzie ja mam skaner? Gdzieś mam. Chyba jest pod wiatą z tego, co kojarzę. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Skanerku, jesteś pod wiatą? O kurde. O kurde. Mam na pewno skaner, garaż. No, powinienem mieć. Oj, chyba nie mam. Nie mam skanera? Oh no! No dobra, to lecimy wypożyczyć w takim wypadku. Za pomocą do przyczepki możesz powiedzieć inne pojazdy. Normalka. Mamy skaner, skaucik. Wypożycz. Za tysiaczka. No dobra, to zrobimy tak, że... Bo ja mam tamten rozsiewacz do nawozu też. No dobra. To jedziemy do sklepu. Dobra, jestem na polu, no i tutaj wygląda na to, że ktoś zostawił buraki cukrowe. One na pewno nie są do zebrania, no bo tam mieliśmy nawet informację, że są uschnięte. No teraz nie pozostaje mi nic innego, jak troszeczkę poskanować. Ja nie zmieniałem wartości skanera już od dłuższego czasu, ponieważ nie miałem takiej potrzeby. A może właśnie warto by było pozmieniać na niektórych mapach i całe te mapy, wiecie, sobie przeskanować. No zobaczymy, może później zmienię jeszcze. Teraz już tego nie będę robił, bo to jest bez sensu. Myślę, że tutaj z 15 próbek pobierzemy. 4 próbki z długości pola, tak mi się wydaje, że trzeba będzie pobrać. To jest moja opinia. Ja sobie to zeskanuję, oczywiście nie będę was tutaj męczył tym skanowaniem, bo to też nie jest jakieś super. Znaczy, no, ja rozumiem, że ten skaner nie może obejmować jakiegoś tam większego obszaru, stąd też tutaj takie, to jest chyba około 35 metrów średnicy skaner obejmuje, nie? To jest, to mi się wydaje, że dosyć zrozumiałe, dlaczego tak jest, tak? No nie możemy zeskanować pola w całości za jednym strzałem, no bo to by było no naprawdę mega niemożliwe. Ale sądzę, że ten skaner powinien obejmować kwadrat. To powinien być kwadrat, a nie okrąg. Wtedy byłoby na pewno o wiele wygodniej. No ale mamy okrąg. Więc nie poradzimy na to. No bo widzicie, no bo okrąg, no to i w tym momencie już powinienem tutaj skanować, bo inaczej ja nawet nie wiem, czy zahaczy taki, nie wiem, czy taki malutki kawałeczek nie zostanie tego pola. Nie, pokryło na szczęście. Na szczęście pokryło. Ogólnie wygląda na to, że tak troszeczkę jeszcze gdzieś tam dalej sięga ten skaner.
Ostatnia próbka została nam do pobrania. 10 próbek w sumie wyszło. Ja liczyłem na 15. Dużo się nie pomyliłem, bo o 5. Tylko bądź też, a wysyłamy próbki do analizy. Za chwilę to zostanie oczywiście przeanalizowane. To dobra, w sumie tam jest sklep, to podjadę do sklepu, bezpośrednio oddam. No tutaj podejrzewam, że najpierw będziemy musieli wapno ogarnąć, a po wapnowaniu trzeba to będzie zaorać, tak mi się wydaje. Przynajmniej no, ja bym tak zrobił, że najpierw bym to zwapnował i zaorał i niech sobie to leży po prostu do wiosny, bo dopiero na wiosnę będziemy tutaj siać cokolwiek, ponieważ na chwilę obecną temperatura gleby jest zdecydowanie za niska. W przyszłym roku prawdopodobnie nic nie będę tutaj siał, bo skrócimy sobie sezony na 6 dni, a jak nie skrócimy sezonu, to trudno, no to będziemy mieli na 9, bo znaczy o ile jeszcze są jedne zwierzęta, tylko to te sezony nie są aż takie długie. No tutaj gospodarstwa raczej, chociaż nie, jak mamy krowy, to gospodarstwa raczej bazują też w dużej mierze na tym. Ej, no miałem gdzieś Isarię. Czajcie to. To teraz nie mam. Jak już miałem gdzieś wypożyczonego skauta, to ja płaciłem codziennie za niego. 1000 zapłaciliśmy. Jakie mamy tam warunki na tej naszej dwudziestce? Plon niewiadomy, pH, no takie względne. No i azot oczywiście jest na bardzo niskim poziomie, ponieważ tam widać, że ktoś to zaniedbał. Ja to kupiłem naprawdę okazyjnie, widzieliście 137 tysięcy za 2 hektary. Myślę, że cena przyzwoita. Grunty rolne oczywiście. Klasa gleby pewnie będzie też tam w miarę dobra by była, gdybyśmy to mieli sklasyfikować jakoś. Także spoczko. Lecimy na gospo po wapno i później będziemy tutaj z pługiem działać. Może nawet wapno elektrykiem dupniemy? Co wy na to? Nie, nie głupi pomysł mi się wydaje nawet. Zobaczymy. Na razie trzeba dojechać do domu, że tak to ujmę. Drzewka tutaj rosną, fajnie, że deszczyk popada, to od razu, wiecie, te korzenie gdzieś tam złapią trochę wody. Może będzie jakoś fajnie. Zobaczymy też jeszcze może gdzieś w przyszłości przedłużymy ten las w przyszłym roku. Może no w tym roku nie chciałem wydawać więcej pieniędzy też na te wszystkie sadzonki, nie? Tu mamy nawóz. Ja muszę zobaczyć, co my mamy, gdzie my mamy wapno jakieś. Tam wapno chyba jest. No jest. To to wysadzimy. Chociaż widzę, że tam nawozu jest całkiem sporo.
Nie, to jest wapno, wszystko wapno. No to spoko. Przynajmniej będziemy mogli zużyć. A jest full, 1500 litrów. Idziemy na 20, nie mam daleko, więc nam ewentualnie dwa razy, gdzieś tam może trzy się przejedziemy. Tam mam czerwoną kropkę. Czerwona kropeczko. Co ty oznaczasz? Czy czerwona kropeczka oznacza tę oto wiatę? Chyba tak. No dobra. Dobrze. Idziemy na 20 z tym wapnem. Obawiam się, że pewnie tam będzie ze 3 czy 4 potrzebne te. Ale trzeba być też dobrej myśli, że może jednak nie. Może jednak będzie mniej potrzebne. Tu też bez różnicy, bo mógłbym pojechać... Nie, no tam w lewo nie pojadę, bo tu nie ma drogi. O, o. Tutaj zaraz będziemy na 20. No trochę tego idzie. A nie ma tego jakoś... No jest, kurczę. Jest mi potrzebne sporo tego towaru. Ja nie wiem, czy nie wezmę tego elektryka i tu nie przyjadę z tą przyczepą, z tym wapnem. Załaduję sobie całe to wapno i tu po prostu podjadę. Będzie chyba wygodniej. Tak mi się wydaje. No już za daleko. Tak trochę zygzakiem pocisnąłem. No dobra, zrobimy taki myk właśnie. Ja sobie podjadę tutaj do krawędzi pola. Chociaż tu był zaczep. Tu jest zaczep. Ale dobra, to ja już tym nie będę tam jechał. Tu poczekamy na elektryka. Nie no, ty bo nie masz kabiny, to nie bardzo. TMR wysypmy też ile się da. I jedziemy. Naszą Teslą wśród ciągników. Nic się nie odzywam, żebyście sobie mogli posłuchać, jak to chodzi, chociaż pewnie jest tak cicho.
No i dobra, możemy jechać. No kurczę, aż miło tak posłuchać, nie? Jak tak sobie cichutko pracuję. Nie, to ciągniki takie per, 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 per. Diesle to tam głośno, nie? A tutaj widzicie, no co elektryk, to elektryk. Tak jak mówiłem, ładował będę dopiero ten ciągnik w momencie, gdy się skończy prąd w gniazdku. Dla niego. Bo tak na razie to wydaje mi się, że to by było bez sensu, żeby ładować. Chciałbym zobaczyć właśnie, ile godzin wytrzyma. To jest totalnie nierealne, żeby wytrzymał tyle godzin, tak jak tutaj mamy już 8,5 godziny. Wydaje mi się, że gdzieś tam te... Przy lekkich pracach polowych oczywiście, te 3-4 godzinki jakby wytrzymał, to byłby sukces. Szkoda, że tutaj Giantsi trochę to spieprzyli, nie? Nie podejrzewam, że to jest trochę na takiej zasadzie, jakby to było silnik spalinowy, no nie zmienili tego w takim stopniu, jakbyśmy chcieli, żeby to było zrobione, nie? Dobra, bo jeszcze muszę zrobić tak. Napełnimy. Sypaj, sypaj. No tutaj troszeczkę mniej idzie, ale idzie i tak dużo. No idziemy sobie do końca, chociaż z tamtej strony poszło o wiele więcej. Zobaczcie, że tak jakby tutaj no sporo mniej tego wapna było potrzebne. I jedziemy w drugą stronę. Gdyby tamten tego Birera bym musiał wymienić na tego większego z kabiną. Wtedy mógłbym tym Birerem, no szkoda by go było brać teraz jak deszcz pada, no mówiłem wcześniej już, że gdybym, kurczę, no głupio by to wyglądało, że leje deszcz, a my bez kabiny, wiecie, w polu, tak?
No, jadę napełnić, bo to i tak bez sensu, żebym jechał, bo zaraz się skończy. To nonsens, jakby to powiedzieć. Tu też uschnięte chyba na tej 19. Tylko tu zimnioki. No i lecimy. Małego wysłałem na gospodarstwo, ja mam nadzieję, że się nie zgubi. A nie, on chyba tam wykrył po prostu punkt i sobie tam pojedzie. Zaraz zobaczymy. No nie ufam mu za bardzo, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy się spisze. Wysłałem go na gospodarstwo, przyjedzie sobie tutaj z glebogryzarką albo jakąś talerzóweczką małą, bo wydaje mi się, że dobrze będzie to najpierw ściąć też, nie? No zaorać przy orce takiej, no to myślę, że nie zdałoby to też za bardzo egzaminu. Tutaj gdzieś powinienem mieć skończone, mam tutaj. No i możemy jechać dalej. Myślę, że jeszcze jeden zbiornik wapna i będzie po temacie. Mam taką cichą nadzieję, że tak powiem. O. To jest jakby tego wapna trochę więcej potrzebne. Dobrze, że na pociąg jest już dostępny. Dobrze, że na precyzyjnym farmingu, wiecie, nie musimy się aż tak tym przejmować, że rozsiewalibyśmy gdzieś tam nie na całą szerokość maszyny, ponieważ no tutaj akurat to nie odgrywa aż tak dużej roli. Patrzcie, że tutaj miałem już to wapno ogarnięte też, a nie pokazywało. Pojadę jeszcze raz na pełnię, bo tak jak mówiłem wcześniej, pewnie będzie trzeba tak czy inaczej. Ja tutaj z tyłu będę brał, bo zaraz przeważę. A tego byśmy nie chcieli chyba. Aha, dobra, czyli wzięło stamtąd. Teraz przeważy jak zwykle i trzeba będzie problem z podpięciem tej przyczepy. Ale czemu oni tych buraków nie zebrali? Może były krzywe, no ale to Lidl bierze krzywe. Nie wiem, o co chodzi.
Jak tam młody dojechał? No prawie. Prawie żeś gościu dojechał. No muszę tylko jeszcze obczaić, ile ty masz koni? Przypomnij mi, kolego. To jest ten. Koni masz, ty, byczku, 68. Pług potrzebuje tych koni 85. Kultywator 90. Ajajajajajajaj. To się nie przydasz. No to się niestety nie przydasz. No może niepotrzebnie cię też wysyłałem, bo jak się okaże, że... Ale chyba ten rozsiewacz mogę, znaczy przyczepkę mogę podpiąć do tego rozsiewacza bez problemu. Raz już tak jechałem w sumie. Teraz mi się przypomina. No tak jak mówiłem, że dało radę podpiąć, więc nie było z tym jakiegoś tam większego problemu. Ja tego pick-upa chyba będę musiał sprzedać niedługo. Bo no i tak go nie używam, a szkoda, szkoda po prostu, żeby to gdzieś tam... Już ta kosiarka ręczna, ona niech sobie zostanie, ale pick-upa to trzeba będzie sprzedać, tak mi się wydaje. Bez sensu, żebyśmy go trzymali, a zamiast pick-upa możemy nawet jakąś tam ciężaróweczkę sobie kupić. Czemu by nie? Nie tak. Dobra, przyczepkę samą możemy zostawić tutaj z towarem. Chociaż... No z drugiej strony, kurczę... Dobra, zrobimy nie tak. Ja sobie tego pick-upa sprzedam. Ile ty pick-upku kosztujesz? Gdzie on jest? Pick-up. Jest. 23 tysiące mi będzie. Zarobimy na tym. Kosiarkę też za dychę byśmy mogli sprzedać, jakbym chciał. Pick-upa sprzedałem. Zobaczymy, czy się to w ogóle zmieszczą te big bagi na przyczepce. No powinno się zmieścić. Bez jakiegoś tam problemu. Żeby mi na to nie mokło. O, no i fajnie, teraz jest spoko. Obym z tym wyjechał, bo jak nie wyjadę, to będzie problem. Tu jeszcze do tego kultywatora się dostać. Ja to będę najpierw chciał ściąć tym kultywatorem, trochę zerwać, zruszyć. Spróbuję go trochę naciągnąć.
O kurde, dałem radę. Nie było lekko, że tak powiem. Było ciężko, ale daliśmy radę. Jesteśmy silni. W kupie siła. W kupie moc. Musimy zdążyć przed zimą to uprawić. Ja to oczywiście i tak będę musiał zaorać, ale może właśnie zrobię tak, że teraz jeszcze to skultywatoruję, tylko zruszę tą ziemię tak mocniej troszeczkę, a zaoram to po prostu na wiosnę i jeszcze raz skultywatoruję, żeby to uprawić. No bo jak te buraki nie są zebrane, no to te bulwy trzeba ściąć trochę, trochę bardziej. Nie, ja tutaj mam, kurczę, tylko też są tam te talerze takie, ale no takim kultywatorem talerzówka była o wiele lepsza do tego, nie? Żeby to pociąć ładnie, ale no dysponuję sprzętem takim, jakim dysponuję i jakoś sobie trzeba poradzić, więc sobie to uprawię kilka razy po prostu, nie? I tak tutaj będzie miał roboty na naprawdę myślę, że z 30-40 minut tutaj jest roboty jak nic. Gdzieś tam sobie pyknę oczywiście rundkę z jedną dookoła, taką honorową, standardową i zostawię sobie tutaj pracownika, on sobie będzie tutaj pracował, ja się zajmę na przykład obrządzaniem krówek. No i dobra. No nie wydaje mi się, żeby kultywator dał radę. Talerzówka by to ścięła fajnie. I powinniśmy najwyżej może poczekać do wiosny, aż to zgnije, tak? Aż te buraki gdzieś tam przemarzną, zgniją i będzie troszeczkę łatwiej to pole uprawić, bo kurczę, naprawdę pomyślcie sobie, że ciężkie byłoby takie pole do uprawienia, jakby buraków nie zebrać, nie? No kurczę, przecież to jest to w cholerę towaru w ziemi, nie? I ciekawe, jaki to ma też wpływ ogólnie na jakość gleby. Czy takie buraki zakwaszą tą glebę, czy coś w tym stylu? Bardzo możliwe, nie? No, pogoda też tutaj w tej grze jaka jest, taka jest. Dużo ostatnio u mnie pada. Ale tak gdzieś tam jakieś mijaki strzelimy, to aż tak nam to nie przeszkadza, bo tak jak mówiłem, no i tak to będziemy jeszcze ze dwa razy uprawiać i tak. Trzeba to będzie zaorać. I jeszcze raz skultywatorować, bo no, siewnik nie ma funkcji spulchnienia gleby. Na razie przynajmniej. Myślę, że tutaj jakiś tam pszenica, jęczmień, coś w tym stylu będzie. Zobaczymy też, jak z tą pszenicą tam na jedynce u mnie, bo no kurczę, nie mam pojęcia, co się tam stało, że ona jest teraz na takim etapie. Może uda się to zebrać jakimś cudem. Nie wiem. Będę chyba czekał do ostatniej chwili takiej, żeby to sprawdzić, jak to wyjdzie. No jak się nie da, no to trudno. Będę musiał gdzieś tam od razu na wiosnę Próbować to jakoś ogarnąć, coś innego tam zasiać. Pewnie to zasieję to samo co i tutaj na 20, żeby się nie bawić po kilka razy z jakimś tam towarem. Myślę, że pszenica czy tam soja czy coś w tym stylu jest spoko opcją. Pszenica spoko, no bo słoma można sprzedać zawsze, ale znowu z tą słomą trzeba też pracować, trzeba tutaj maszyny wykorzystywać, całą resztę. Na jednym polu co roku i tak będę chciał docelowo mieć coś ze słomą, bo tak jak mówiłem, na koniec sezonu od teraz będziemy wyprzedawali po prostu, powiedzmy, no będę zbierał kiszonkę, no to trzeba starą kiszonkę sprzedać, tak? Starą sprzedajemy, nową zostawiamy. Tak to będę próbował robić, zobaczymy, czy mi się uda. Przeważnie jest tak, że co roku zbieramy to samo, także no kurczę, co to za problem zebrać jest trawę na kiszonkę, czy w baloty ją zawinąć i też mieć całą kichę, nie? Też można to poukładać w silosie, nie musi to być tak ubijane. Na pewno nauczyłem się już po ostatnich sianokosach, że muszę kupić większą zgrabiarkę na to gospodarstwo, bo no tą małą to było męczarnia. Nie, myślę, że za mało powiedziane. Dobrze, moi drodzy. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie, które pole wy byście kupili dla siebie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, hej!